Celem jest stworzenie wspólnego obrazu.
Mhm.
I to jest poważny cel, bo wiesz co, bo to jest coś takiego, o czym mówił Gombrowicz, wiesz, o trzecim widzeniu człowieka, wiesz. Człowiek w związku z drugim.
Mhm.
Ja w związku z tobą, no to Grechuta śpiewa tą piosenkę, to większość ludzi zna. I ja sobie w pewnym momencie zacząłem uświadamiać, że to jest właściwie genialny opis, wiesz, że to jest jakby ta trzecia wizja człowieka, nie? Wizja wzajemnych relacji. Nie celu, tylko wzajemnych relacji.
Mhm.
Że same wzajemne relacje już są celem, prawda?
Tylko wiesz, teraz mi przyszło do głowy, na ile ten wyzwolony potencjał pozostanie na tym poziomie wyzwolenia po wyjściu, tak? Dlatego, że pewne zasoby mogą zostać uruchomione w warunkach interakcji.
Mhm.
Bo na przykład ty możesz dawać poczucie bezpieczeństwa, tak, że klient w warunkach bezpiecznych się otwiera.
Mhm.
Tylko że nie wiadomo, co się stanie, jeżeli tych warunków cieplarnianych mu zabraknie, tak?
Widzę potrzebę współpracy i z psychoterapeutą, i z coachem. Ponieważ to, co mnie się udaje osiągnąć poprzez grę, dobrze by było skanalizować.
Mhm.
I ja tego nie zrobię, bo jak ja to zacznę robić, to przestanę być dobrym graczem. Że tutaj współpraca mnie się marzy. Niestety z psychoterapeutami nie dało się na ten temat mądrze rozmawiać. No może ja nie trafiłem. Bo to zawsze się mówi z prywatnej perspektywy, prawda? Może powinienem powiedzieć, że ja nie trafiłem na takie osoby, wiesz.
Że jednak to jest tak wysublimowana działalność, że psychoterapeuta może sam z siebie nie rozumieć istoty oczekiwań względem niego. I teraz trzeba by mu konkretnie wyłożyć.
No to prawda. No może tak. No może tak, może tak.
Oczekuję tego, tego i tego.
Tak, tak. No ale to...
I to byłby już język.
No tak, tak, tak. Tylko no wiesz, jak ja sam zaczynałem grę, to ja nie miałem szans.
Mhm.
Raczej szukałem kogoś, kto razem ze mną będzie szukał.
Mhm.
Kto się w to zagłębi i tam będziemy się babrać w tym bajorku i na końcu wyjdziemy heureka, nie?
Tak.
Zwłaszcza, że sama przyznaję, że ten stan po grze jest niezwykły.
Mhm.
I on też daje olbrzymi potencjał.
To znaczy, to jest tak, jakby Ten rozkwitający kwiat podlać jakimś dobrym nawozem, tak?
Mhm.
I póki ten nawóz działa, my tak jakby fotografujemy i no, dopóki ten stan nie przeminie, tak?
Mhm.
Wiele można zrobić.
Tak, tak.
No, bo potem, no wiadomo, że wszystko ma ograniczony czas oddziaływania, no potem nie wiadomo, efektywne. No.
Zwłaszcza, że tak jak mówię, dla mnie to jest też jakby coś takiego oczywistego, wiesz, że ja nie pracuję sam. Ja już się w ogóle z tym tak dawno rozstałem, że dla mnie to jest w ogóle, jak ktoś się na mnie patrzy i tak myślę sobie, to co on właściwie do mnie mówi? A, że on tu jest królem i on musi rządzić. No to dla mnie się to wydaje dziwne.
Mhm.
No dla mnie jakby życie już od przynajmniej 10 lat jest zawsze współobecnością z kimś. I ja w ogóle zrobiłem z tego nie tylko swoją sztukę, ale swoją codzienność. No więc to jest też pewien kłopot, tak nauczyć, przyzwyczaić się, że z kimś się współpracuje. Uzupełniamy się i tworzymy do przodu. To jest też pewien kłopot w tej naszej cywilizacji, chyba wschodnioeuropejskiej.
Znaczy tutaj atrakcyjna jest też urozmaicona forma, bo jednak tak wychodzimy od formy komunikacyjnej, wchodzimy w formę komunikacyjno-artystyczną i znowu przechodzimy do formy czystej komunikacji, tak? I to tak jakby jest bardziej atrakcyjne niż pracując tylko słowem, tak?
Tak. No, ale też myślę, że bardziej skutecznie, wiesz, bo jakby
Wielozmysłowo oddziałujemy.
tak, bo naprzeciwko słowu stoi właściwie też słowo, a bardzo często niechęć.
Mhm.
Bo słowo naprzeciwko słowu i te słowa się kłócą. A tutaj poprzez to, o czym żeśmy rozmawiali, że no, trzeba się z tym jakoś zmierzyć, poszerza się to wszystko gdzieś.
No tak do głowy, że wiesz co, że to tak naprawdę ten obraz to jest tak jakby wizerunek uruchomionego potencjału i teraz jak zabierasz ze sobą ten obraz i masz na przykład długookresowo, zapominasz o grze, nie?
Mhm.
A masz ją w domu, to przywołujesz sobie te zasoby energetyczne wyzwolone, nie? Czyli no.
Już ci powiem, dlaczego się śmieję. Zabierzesz grę, to sobie uświadomisz. Na grę można się patrzeć bez końca. I za tydzień zobaczysz ją inaczej.
Mhm. Nie, tylko tak wierzę w to, że ta energia mi się przywoła, tak? Że to nie będzie tak jak, że telefon, że muszę co chwilę ładować, nie?
Ale jeszcze... Tak.
Tylko że ona tam będzie wisiała i będzie...
Ale jeszcze, uwierz mi, nagle, wiesz, zdarzało mi się to po roku, bo zwykle te obrazy stoją u mnie, no tak jak widzisz, wisi, nie? I ja tak patrzę i nagle myślę sobie, aha, to ta plama stąd mi się wzięła. Bo się gdzieś coś w głowie poukładało i ja nagle Ją widzę z zupełnie innej perspektywy, wiesz. To tak jak książkę czytasz po 10 latach i w ogóle jakbyś czytała inną książkę.
Nie, no bo tak, bo ta perspektywa doświadczenia no zmienia ci, tak.
Tak, zupełnie na to patrzę. Myślę sobie, Boże, ona mi się taka głupia wydawała. <laughs> Ona taka świetna teraz. I co to jest dokładnie ten sam efekt. Nagle myślisz sobie, Boże, przecież to ja malowałem, kurczę, i nagle ja to tak zupełnie inaczej widzę, wiesz. Więc to jest, słuchaj, tak, wiesz, jak czasem ludzie mówią, a znudził mi się ten obraz, co na ścianie wisi. Gra się nie nudzi. Można na to patrzeć bez końca, no ta wisi już czwarty rok. I zupełnie. No a teraz popatrzmy jeszcze raz na tą naszą. No, fajne szaleństwo. Myślałem sobie, że za dużo zygzaczków żeśmy nastawiali, ale proszę uprzejmie.
Wiesz, że tu nawet jakieś zęby po środku widzę, wiesz? Jako ten motyw agresji. <laughs>
No, jakaś agresja w życiu musi być, <laughs> kurczę, nie byłoby rozwoju.
No, nie wiem, tak.
Nie byłoby rozwoju. No fajne wariactwo. Zadowolona?
Bardzo.
Naprawdę? I to jest 20, jeśli się nie mylę. Drugi, 2015. Lublin. O, i teraz dopiero jest gra skończona. Bo bez tego to za tydzień już się nie pamiętam. Naprawdę. Proszę panią, a teraz będzie bardzo ciekawa część programu, czyli oglądamy obrazy z drugiej strony.
Znaczy, powiem ci, że wiesz co, ja już jak wyszłam z pokoju i wchodziłam, to on mi już zupełnie inaczej wyglądał.
Już po...
No.
No inaczej, inaczej.
Ale wiesz, na przykład tak kolorystycznie to ta jest moja.
No tak.
No.
Teraz musimy poczekać, niech trochę podyschnie.
Za ten pomarańczowy to byłam zła na ciebie.
Za który pomarańczowy? Na początku?
Na ten... Tak!
<laughs> Zawsze wiem, jak zacząć.
Matko! Strasznie!
To było tak zwane zarzewie konfliktu, tak?
Tak. Tak. Potem, jak ty mogłeś ten kolor do tego domalować, to już mi się, wiesz...
No właśnie, a wiesz, jak to się zaczęło? Graliśmy w czwórkę. No takie gry też się odbywały. Na początku ja to traktowałem towarzysko, zabawnie, wiesz. W ogóle nie zdawałem sobie sprawy, do czego to prowadzi, wiesz, jak to jest głębokie. I graliśmy z dziewczyną, która jest psychoterapeutą. I Iwona w pewnym momencie mówi, och, jak mi ta różowa plama w tym miejscu nie pasuje.
A ja myślę sobie, zaraz, zaraz, zaraz. Dlaczego różowa plama w tym miejscu? A jeszcze dodatkowo mówi to terapeuta, czyli domyślam się, że jest to osoba dosyć świadoma własnych uczuć, nie? I to był właściwie pierwszy sygnał, wiesz?
Mhm.
Zacząłem się przyglądać. Co tu się dzieje w takim razie? Dlaczego to tak jest, nie? Czy mnie coś pasuje, czy nie? Na początku to po prostu była taka zabawa towarzyska, wiesz. No tam w dużym pokoju wtedy mieszkałem, matka tu mieszkała.
Mhm.
I tam przy dużym pokoju. Ja chyba grałem z Beatą, czyli z osobą, którą to stworzyłem, wiesz, a Jacek był z Iwoną, wiesz. Żeśmy sobie w czwórkę grali, bo też w czwórkę, żeśmy kilka gier, niedużo. Ja jednak, wiesz, im bardziej mam świadomość, co ta gra zawiera, tym bardziej jednak, wiesz, dążę do takiego wyciszenia. Wiesz, że na przykład nie lubię, żeby ktoś chodził w czasie gry.
Mhm. Znaczy ja się intelektualnie czuję zmęczona. No.
Prawda?
No.
To, wiesz, taka koleżanka napisała właśnie, to bardzo ciekawy, czy jaka, związek zmęczenia i radości. Jakoś tak to, wiesz.
Znaczy wiesz, to ja to mam takie poczucie dumy chyba, no. Zmęczenia intelektualnego i jakiejś tam dumy.
Super. Herbatka jeszcze?
Nie, nie, nie.
To teraz pół godziny przerwy i sobie pogadamy, tak? Przed kamerami. Czyli prawdą jest, że jak powiesimy na ścianie, to wygląda inaczej, tak? No i jak wam się podoba?
Nie, no jest magiczne.
<laughs> Przepraszam. Wszyscy partnerzy to mówią, żeby było najciekawsze. Jest magiczne, to ładne. Tak, to ładne. Wycinanka słupska? Czy co?
Nie, nie, nie.
A co?
Egzotyczno-marynistyczny.
Egzotyczno-marynistyczny, czyli popłynęli do dalekich krajów i takim zostało. <laughs> Tak? Dobre.
No i zaczerpnęli obcego folkloru.
Tak. Jest w tym coś murzyńskiego, nie wiem. Może niekoniecznie murzyńskiego.